You know, girl.
Siemanko, siemanko, jestem Drogust, dzisiaj gram w Skywarsy. Dzisiaj odcinek będzie o ósmej, z tego względu, że później znowu nie będę mieć czasu. No i generalnie jesteśmy na wyspie z tym gościem, którego będę musiał zabić. Zazwyczaj na tej mapce mi się to udawało. Kurde, przecież ja muszę sobie w render distance ustawić większy, bo tutaj nic nie widać bez niego. Jak już wiem, jak się to robi, to ten, bo już sobie nawet zmieniłem otwieranie skrzyni. No skąd ty masz... No kurde, nie bij mnie. Nie widzę go. No kurde. No nie tym razem, więc cięcie. Okej, już jestem po cięciu, czekam na kolejną rundę. O. <clears throat> Fajna mapa. Mała mapa i to jest właśnie fajne tutaj, bo tu można przynajmniej coś zobaczyć. Kupię, że jak się nawet skacze lecę, to on ci potem ekran tak tak ustawia. Zastanawiam się, czy cięcia nie zrobić, ponieważ musimy czekać trzydzieści sekund. Dobra, jak ktoś wyjdzie, to zrobię. Dobra, to robię. Robię cię, cię. Okej, już po cięciu jestem. I idziemy po skrzyneczki. W ogóle nie wiem, czy wam mówiłem, ale mamy inny tryb otwierania skrzynki. Nauczyłem się to zrobić w końcu. Hmm. Sporo bloków. Może być fajnie. O, patrzcie. Skórzany Drogust. Teraz wszyscy piszą w komentarzu hashtag skórzany blow. Chociaż już nie, bo te... Blow? Nie, nie, nieważne co ja gadam, nie. Nieważne, bo to ja co powiedziałem przed chwilą to. Dobra. Hmm, dobra, podmieniłem sobie. Przydałoby się tylko strzały do łuku. Ktoś już jest na środku? Kurde, ten co w ogóle nie robił ten, tylko od razu, nie? <clears throat> Ale są strzały, jest good. Kurde.
Okej, udało się. <clears throat> Drewno mi się może przydać. Gdyby tak... Kurde, jestem taki słaby w strzelaniu. Nara! Aha, bo tam mają ten. To ładnie, zabiję kogoś. Jeszcze jedną strzałą już będzie taktyczna strzała. Ale mi teraz serce bije po tym, jak go zabiję, nie? Nie wiem czemu. Ja też bym się może gdzieś pobudował, ale górą. Gdzie? Czy myśmy zostali tutaj sami? Czekajcie, jak co by tu na niego wykminić? A ja mam pomysł, na samą górę. No i teraz się pobuduję. W ogóle jeśli chcecie z tym Skywars, zostawcie łapkę w górę. Zachęcam. No nie. <clears throat> O, mam tego tokena. Bo, bo Skywarsów dawno nie było. Ja w ogóle z Skywarsów odcinek zrobiłem dwa. Normalnie to by było pewnie o coś innego, ale ten... Ale... Nie mogłem wejść na serwer, na, na który zawsze, na którym jest tych pełno minigier. Czy ten gościu się też nam buduje? Zostaliśmy sami ewidentnie.
No uderz go! No ty świnie! Kurde! Jest! Spadł! Wygrałem! Jest! Dobra, kolejne cięcie. Ok, już po cięciu jestem. I chcę zabrać te skrzynie. A, no, nie najlepsze itemy. Kurde, wrzuciłem kurczaki. W sumie mogę tak zrobić. I diamond. Robicie mam tylko kilof, to jest niedobre. Ale jaki to był atak na świniaka, nie? Świniak zniszczony. No czemu macie takie dobre itemy, a ja nie? O, tak to się przyda. To jest lepsze. Mam niby strzały. Kurde, nie wiem, czy go zestrzeliłem, czy nie. Co ty do mnie idziesz? Skubańcu? <laughs> Nie, niezły był atak na świniaka. <laughs> Albo taki odcinek, tytuł odcinka. Jak wszyscy idą dołem, to ty idziesz górą. Znaczy to ja idę górą, a nie ty. No co jest? Czemu nie mogę się budować? No nie mam tego głupiego buga. Ale mam kilof, ciekawe czy mi coś pomoże w ogóle. No kilo zostawiłem w skrzyni, nie. No nie, nie lubię tego buga. No i mnie, no i mnie tu zrespi. Czy zniszczę? Zniszczyłem. Tego już nie zniszczę.
Ej, kurde, to jest głupie, bo co ja mam teraz tak cały czas ten? To właśnie powinno być naprawione na serwerze, to jest bez sensu. Dobra, robię cięcie i idę na inną mapę, bo to jest tak bez sensu kompletnie. Tylko już po cięciu jesteśmy. Ja bym proponował, żebyśmy wzięli te skrzynie. Kurde, co fajne dropy. Tylko takie rzeczy biorę i od razu idę na górę. No kurde, no i mnie zabijesz. No gin ty. Ale noob. Też kurde mnie pewnie token. O, i tak sobie zrobię. Hmm. O kurde. Sporo tego. Ty jestem po raz pierwszy, nie? Co z tego, że już na tej mapie grałem chyba pięć razy. Sporo bloków. To dobrze, że ja tutaj go zabiłem. Bo tutaj bym miał takie rzeczy, żebym mnie już zabił dawno. Mm. Kurde, nie. Ale słaby armor mam. O, no w końcu. Jeszcze kurczaki. Bym wziął tak i tak. Coś takiego. Szkło? Jeszcze nigdy na szkło nie trafiłem tutaj. I ostatnia skrzynia, która jest słaba. To chyba nie ma sensu tu siedzieć w ogóle. O nie. Ała. Czyśmy zostali sami? Nie opróżniłem wszystkich skrzyń, może coś znajdę. O, jajka, czekaj, jajkami mogę porzucać przecież. Hmm. Myślałem, że coś tutaj było, nie?
Jajko. Ty nie możesz na jajkiem rzucać, ale słabe. Ty kiedy było się rzucałem cały czas jajkami. Dobra, to wy się tam tłuczcie, mnie to nie obchodzi. Tu jest jeszcze typ. Hmm. O. Zrobię mu surprise'a. Ty się już nie ukryjesz tutaj. Mam token! No jak? Ja, co zrobiłem? No dobra, tak więc takim akcentem zakończyłem dzisiejszy odcinek, to więc cześć!